Let the horns blow, blow. Drop it, get loose, go low, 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 low. She a beast, she a pro, pro. Get freaky, yeah, nobody has to know, no. When she moves, she the best. I do the legs like an S. I come fast, no rest. When you wind up your body, give me pressure. Hey, Miss Fatty Fatty, you a murder. Give it to me, you a dance floor murder. Hey, Miss Fatty Fatty, you a champion. Give it to me now, not a long thing. Let the horns blow, blow, blow. Let the horns blow, blow, blow. Look off the dance, go shut down, go. Look off the dance, go shut down, go. Everything go shut down, go. Look off the dance, go shut down, go. One time for
Witam wszystkich bardzo serdecznie w drugiej części choreografii do piosenki Shut Down. Pierwszy krok będzie wyglądał następująco. Prawą nóżkę dajemy w prawą stronę na palcach. Będziemy się odbijać, wracać z powrotem. W lewą stronę robimy to samo. Z tym, że prawą rękę uginamy, lewą rękę kierujemy prostą w łokciu do tyłu. Jak przechodzimy na lewą nogę, robimy to samo odwrotnie, czyli lewa ręka jest ugięta w łokciu, prawą kierujemy prostą do tyłu. Ogólnie nachylamy się przy tym kroku do przodu. Spróbujemy sobie to połączyć. 3, 4 i raz. Wracamy. 2. Wracamy. Ten krok będziemy powtarzać dwa razy. Jeszcze raz. 3, 4 i raz, 2. Teraz będziemy sobie przechodzić. Pierwsze prawa noga, klatka piersiowa leciutko obraca się w lewą stronę. Dokładamy. Lewa noga idzie w bok, klatka piersiowa obraca się w prawą stronę. Dokładamy i podwójny raz w prawo. I to samo będziemy robić, jak pójdziemy w drugą stronę, czyli mamy pierwsze lewa klatka w prawo, prawa klatka w lewo i idziemy podwójny krok w lewą stronę. Do tego mamy ręce. Pierwsze na krzyż, potem dajemy na bioderka i wyciągamy powoli do góry i w drugą stronę na krzyż, na bioderka i wyciągamy powoli do góry. Dobrze, jeszcze raz. 3, 4 I raz, dwa, trzy i cztery i raz, dwa, trzy i cztery i. Powtórzmy sobie razem z tym pierwszym krokiem. 3, 4 i prawa, lewa, raz, dwa, trzy i cztery i raz, dwa, trzy i cztery i. Następny krok. Skończyliśmy tutaj, ręce były w górze, ręce schodzą na dół, stajemy w rozkroku. Teraz będziemy sobie przekładać prawą nogę w prawą stronę. Przekładamy raz, dwa, trzy, cztery. Tylko ważne jest przy tym, żeby się tak nie spadali na tą nogę. Stajecie mocno na lewej nodze, może być troszeczkę ugięta i przekładamy raz, dwa, trzy, cztery. I teraz rączki idą w ten sposób na boki, za pierwszym razem, za drugim dwie idą do przodu przed Was. Stawiamy dwa razy krok, raz i dwa, ręce są prosto, noga dalej idzie do boku, ręce idą do przodu, raz i dwa. Jeszcze raz, 3, 4 i raz i dwa i trzy i cztery i. Później zakładamy prawą nogę za lewą, ręce mamy przed sobą. Ręce dajemy przed siebie, musimy je troszeczkę cofnąć do tyłu, żeby był taki efekt zatrzymania się i obracamy się do przodu przez lewe ramię. Teraz skaczemy troszeczkę w lewą stronę, przy tym robicie taki ruch rękoma. Jak zatrzymiecie ręce, w tym momencie wybijacie się do góry, czyli mamy raz, ręce od razu dajemy tutaj i przechodzimy. Lewa, prawa, lewa, lewa. I teraz nogi idą w ten sam sposób, czyli będzie prawa, lewa, prawa, prawa, ale ręce dajemy tutaj. Prawa, lewa, prawa i prawa. Czyli jeszcze raz, tu mamy ręce wysoko ugięte w łokciach. Robicie takie ruchy, czyli lewa, prawa, lewa i na dół i raz, dwa, trzy, cztery. Teraz będziemy sobie przeskakiwać ciągle na prawą nogę. Dajecie ją na bok, dosuwamy. Dajemy na bok, dosuwamy i raz, dwa, trzy i cztery. Jak stawiacie krok, to przed tym ugnijcie sobie troszeczkę kolanka.
Prostujemy, dosuwamy, uginamy. Raz, dwa, trzy, cztery i przy tym idą ręce na boki, do siebie, na boki, do siebie, na boki, do siebie. Powtarzamy to 4 razy. Powtórzmy sobie od tego kroku. 3, 4 i raz, 2, 3 i 4 i raz, 2, 3 i 4 i raz, 2, 3 i 4. Teraz będziemy kopać w ten sposób prawą nogą, później podnosimy na zmianę prawa-lewa. Czyli mamy raz, 2, 3 i 4. Przy tym za pierwszym razem pochylacie się mocno do przodu, ręce macie tutaj i one idą takim slalomem do góry. Za pierwszym razem mamy je tu raz, podnosimy do góry, podnosimy lewą nogę, prawą i lewą. Ręce kończą gdzieś tutaj na wysokości naszej głowy. Czyli powtórzymy sobie jeszcze raz ten krok. 3, 4 i raz, 2, 3 i powtórka i raz, 2, 3 i 4. Jak robimy powtórkę, to stąd ręce dajemy na lewą stronę i zjeżdżamy nimi w dół. Ten krok powtórzymy sobie 2 razy. Powtórzymy sobie jeszcze raz wszystko od samego początku. 3, 4 i raz, 2, raz, 2, 3 i 4 i raz, 2, 3 i 4 i raz, 2, 3 i 4 i raz, 2, 3, 4 i raz, 2, 3, 4 i raz, 2, 3, raz, 2, 3, 4 i raz, 2, 3, 4 i. Teraz przechodzicie sobie na prawą nogę. Lewą uginamy w kolanie, rękę uginamy w łokciu i będziemy sobie uginać i kolano, i łokieć 4 razy. Raz, 2, 3, 4. I teraz przechodzimy na prawą stronę, robimy to samo i raz, 2, 3 i 4. Powtórzymy sobie bez muzyki jeszcze raz powolutku cały układ. 3, 4 i raz, 2, 3 i 4 i raz, 2, 3 i 4 i raz, 2 i raz, 2, 3 i 4 i raz, 2, 3 i 4 i raz, 2 i raz, 2, 3, 4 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 i raz, 2, 3 i 4. To będzie już koniec tego układu. Zapraszam na kolejne filmy instruktażowe i życzę wszystkim udanych wakacji.